dzielnicy Mokotów i, i jak bardzo różni się repertuar też.
Mhm. No tak, mamy możliwość śpiewania rozrywki, która jest właśnie aranżowana na, na chór na przykład, tak.
Frank Sinatra.
Możemy, a możemy też śpiewać utwory sakralne, które, bo muzyka sakralna jest naprawdę piękna, ale nie taka, która kojarzy się z piosenką religijną, oazową, tylko że to są utwory, które naprawdę poruszają ludzi, którzy nie są związani z Kościołem, z religią, nie są religijni, tak? Ale to piękno tej muzyki też ich porusza, bo jest jakaś taka uniwersalna prawda w tych utworach, jakieś uniwersalne piękno, które po prostu łapie tak za serce. Więc no tak, taki chór, który jest chórem akademickim czy chórem dzielnicowym, daje szerokie pole do popisu, można śpiewać wszystko, można śpiewać w różnych językach, bo też miałyśmy, prawda, wspólną przygodę z repertuarem rosyjskim i ukraińskim i, i to właśnie dotykanie różnych kultur, tak, śpiewanie w różnych językach, śpiewanie piosenek bardzo charakterystycznych dla, dla, dla innych krajów też dużo daje, tak? Bo to człowiek tak na co dzień nie miałby okazji takiego kontaktu z inną kulturą tak żywego.
Pamiętam hebrajską na przykład też. Tak jeszcze właśnie sobie przypomniałam, że prowadzisz chór w Kolegium Europejskim w Natolinie, który jest złożony tylko z obcokrajowców mieszkających w Warszawie i to też pewnie jest przy, ciekawa przygoda, tak z mojej perspektywy, dla ciebie, kiedy uczysz obcokrajowców czasami też polskich pieśni. Jak to jest?
No to jest taka mm, przygoda, która jak Feniks powraca do mnie co rok, bo studenci przyjeżdżają tylko na rok do Polski i przez dziewięć dziesięć miesięcy pracuję z nimi, tworząc chór i często jest to dziesięć lub kilkanaście różnych narodowości. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie, bo uczy otwartości na inne kultury. Dla mnie to była taka szkoła życia, szczególnie kiedy przychodziły osoby nie tylko że z innych krajów europejskich, ale nie wiem, osoby z Bliskiego Wschodu, z Afryki Północnej, gdzie w chórze obok siebie stali właśnie, nie wiem, katolicy, Żydzi, muzułmanie i śpiewaliśmy razem kolendy, tak, polskie. No jest to mocne przeżycie i, i, i polecam, <laughs> bo prawda, świat jest piękny i warto poznawać go także przez ludzi śpiewających. I my też jako chór złożony na przykład z Europejczyków uczyliśmy się pieśni z Algierii, z Maroka, z Egiptu, z Palestyny i to też brzmiało, tak? Oczywiście wymagało to gdzieś nauczenia się i, i śpiewania w języku arabskim, Ale było to na tyle ciekawe, że wszyscy wchodzili w to z otwartością i, i te melodie też miały zupełnie inny charakter niż nasze europejskie, ale to jest na tyle ciekawe doświadczenie, że wszyscy, wszyscy byli to wciągnięci i chcieli to robić.
Kasia, czy nie jest tak, że chór to jest taka piękna idea, gdzie jest taka przestrzeń, gdzie wszyscy ludzie mogą przyjść i nie skupiamy się na różnicach między ludźmi, kto jaki jest i tak dalej, tylko skupiamy się na tym, co nas łączy. Łączy pasja do śpiewania, do wykonywania prze, przeróżnych pięknych utworów i to się liczy najbardziej. Właśnie, co o tym myślisz?
Bardzo ładnie to ujęłaś. No tak jest i myślę, że to mnie pociąga w tej pracy, że e, łączy, a nie dzieli. I nawet jeżeli są jakieś różnice między ludźmi, no to nawet taka czysto emisyjna rzecz, jak próba ujednolicenia barwy, tak gdzieś kształtu samogłosek, takie bardzo techniczne sprawy, pomagają jakoś tak się zjednoczyć z kolegą obok, który być może jest totalnie inny, totalnie różny. I, i mamy takie sytuacje na przykład międzypokoleniowe, kiedy obok siebie stoi, nie wiem, szesnastolatka i siedemdziesięciolatek. I gdzieś razem znajdują wspólny język, właśnie ten muzyczny. A przez to, że razem im wychodzi śpiewanie, odczuwają radość, no to to jest najszybsza droga do, nie wiem, znalezienia jakiegoś takiego kontaktu i, i porozumienia.
I, i wszyscy muszą wykonywać te śmieszne ćwiczenia.
No właśnie, bo to też jest to, że jeżeli zaczynamy zrzucać maski i wychodzić z tych społecznych ról i nagle jesteśmy tacy nadzy, bo każdy musi zrobić, nie wiem, przysiad, zrobić głupią minę, pokazać język albo wydawać z siebie jakieś odgłosy, które <clears throat> poważny człowiek w ogóle nie wyobraża sobie, żeby mógłby zacząć muczyć jak krowa albo, nie wiem, jak osioł wydawać odgłosy. No to, to, to bardzo pomaga, tak? Bo jednak myślę, że wiele konfliktów, które gdzieś mają miejsce, wynika z tego, że, że właśnie gramy te swoje role, przywdziewamy te swoje maski, nie chcemy z nich wyjść, nie chcemy zobaczyć w sobie człowieka i w tym drugim też człowieka.
Piękne. Myślę, że wszyscy słuchacze są już namówieni do tego, żeby dołączyć do któregoś z twoich chórów. No i pytanie, do którego chóru można <laughs> dołączyć? Jakie chóry prowadzisz? Jak, gdzie można je wygooglować?
Jeżeli chodzi o chóry dla osób, dla młodzieży, dla osób, dla studentów, dla dorosłych, to polecam dwa. Jeden, który już w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym, będzie obchodził swoje piętnastolecie jako chóru, a pięciolecie jako chóru dzielnicy Mokotów, czyli chór Kameleon, który działa w Młodzieżowym Domu Kultury na Puławskiej dziewięćdziesiąt siedem. I ta nazwa Młodzieżowy Dom Kultury w przypadku chóru odnosi się głównie do tego, żeby być młodym w sercu, bo jak wspomniałam, mamy tam właśnie od licealistów po, po już emerytów, seniorów, ale za to bardzo aktywnych i, i, i takich chętnych do śpiewania, przez osoby pracujące, rodziców, studentów, obcokrajowców, którzy mieszkają w Warszawie. To wtorki, czwartki na Mokotowie dla tych, którzy właśnie mieszkają bliżej tej części. Dla osób, które mieszkają bardziej w północnej części i bardziej zachodniej, od września rusza nowa inicjatywa. Na Bielanach tworzymy chór, który będzie się nazywał Eufonia. I repertuar też zapowiada się bardzo rozrywkowo. Mogę zdradzić, że będzie muzyka filmowa, a po resztę zapraszam na próby. Ruszamy pod koniec września, będą przesłuchania. Zajęcia będą w środy od osiemnastej trzydzieści do dwudziestej pierwszej trzydzieści w Mediatece Start Meta na ulicy Szegedyńskiej trzynaście A. Zapraszam.
Bardzo Ci dziękuję, Kasia. Myślę, że naprawdę wiele osób się zainteresowało i mam nadzieję, że przez naszą rozmowę zawód dyrygenta, dyrygentki chóru jest teraz mniej, mniej tajemniczy.
Tajemniczy.
I właśnie i cieszę się, że wszyscy mogli się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat. Ja nie mam więcej pytań i Kasia, ja bym chciała Ci bardzo podziękować za rozmowę. Jest mi bardzo miło z tego względu, że niewiele się wie na temat tego zawodu. No i też z drugiej strony, że miło było Cię spotkać, bo już trochę się znamy. <laughs>
To ja dziękuję również za zaproszenie. I tak na koniec przypomniała mi się to w sumie anegdotyczna historia, bo wiem, że jesteś taką propagatorką tego gap year, takiego roku, w którym można, nie wiem, odnaleźć siebie, niekoniecznie wiążąc się z, z danym kierunkiem studiów czy z pracą, tak żeby mieć trochę czasu dla siebie. Ja generalnie zostałam dyrygentką właśnie przez to, że chciałam sobie taki gap year zrobić.
O!
Skończyłam, zdałam maturę i w, wtedy były egzaminy na studia przed wakacjami i nie przystąpiłam do żadnych egzaminów. Ponieważ miałam jeszcze do skończenia moją szkołę muzyczną popołudniową i stwierdziłam, że ja sobie skończę tę szkołę i pomyślę, może pójdę tu, może pójdę tam.
No i moja pani profesor ze szkoły średniej muzycznej mm, powiedziała mi, wiesz co, ale we wrześniu są takie uzupełniające jeszcze egzaminy, no weź pójdź, może ci się uda, zobaczymy. No i poszłam, zdałam i tak zostałam, więc <laughs> tak myślę, że no, czasami <laughs> nawet sam plan, żeby zrobić sobie wolne, sprawia, że gdzieś tam pojawia się jakaś okazja i wtedy mamy czas o niej pomyśleć, mamy czas się do niej przygotować, no i trafiamy na pasję swojego życia.
Bardzo ciekawe. Tego nie wiedziałam o tobie, Kasia. I myślę, że rzeczywiście jest tak, że po prostu kiedy y, odchodzi nam presja, że już musimy wybrać, to dopiero wtedy najlepsze do nas przychodzi.
Tak, tak. Mhm. No, to prawda.
Bardzo ci dziękuję, Kasia.
Proszę.
<laughs>